Tegoroczny odpust w stulecie koronacji cudownego obrazu Matki Bożej Zawadzkiej rozpoczynamy 5 września o godzinie 15 dróżkami światła. Chcemy prosić Pana Boga o światło Ducha Świętego i w tym wszystkim niech nam pomaga oblubienica Ducha Świętego, Matka Najświętsza. Dróżki zaczną się o mszą świętą, rozważania później przy 5 kaplicach zakończą się nowenną. I to będzie prolog, takie preludium naszego tegorocznego jubileuszowego wielkiego tygodnia odpustowego. Taka nadzwyczajna sprawa w tym roku będą podwójne dróżki. Dróżki w sobotę 12 września o godzinie 15, które poprowadzi ksiądz biskup ordynariusz Andrzej Jeż. Wtedy pójdziemy na dróżki chwalebne, by wyśpiewać Bogu chwałę za zmartwychwstanie, za wiarę w życie wieczne i za to, że Maria została wzięta do chwały i w tajemnicy czwartej w niebo wzięta i ukoronowana na Królową Nieba i Ziemi. Chcemy podziękować, że tutaj 100 lat temu też nastąpiło ukoronowanie, uczczenie Matki Bożej przez papieża Piusa X. I dzisiaj przychodzi nam czas, by za tę okrągłą rocznicę bardzo podziękować Bogu, że dożyliśmy takiej wyjątkowej, historycznej, nadzwyczajnej chwili.